Witaj, nazywam się Jolanta Gajda i miło mi się z Tobą spotkać w kolejnym odcinku programu z cyklu Jak wychować szczęśliwego człowieka. Dziś powiemy sobie co nieco o inteligencji. Zapraszam. Czy Twoje dziecko jest inteligentne? Oczywiście, że jest. Jeśli kiedykolwiek w to zwątpiłeś, to nie znaczy, że z Twoim dzieckiem jest coś nie tak. To znaczy, że z Tobą jest coś nie tak. Zapamiętaj to sobie dobrze. Twoje dziecko jest mądre i inteligentne. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym programie. No, żartowałam oczywiście. Co prawda powiedziałam to, co najważniejsze, ale zdaję sobie sprawę, że muszę to jakoś uzasadnić, bo co niektórzy i tak mi nie uwierzą. Bo niby skąd mam wiedzieć, czy masz inteligentne dziecko, skoro nie widziałam go nigdy na oczy? A jednak wiem. Ale musimy sobie zacząć od tego, czym właściwie jest inteligencja. Dawniej utożsamiano inteligencję z tak zwanym I Q, czyli Intelligence Quotient, iloraz inteligencji. Iloraz inteligencji to wynalazek z roku tysiąc dziewięćset piątego, czyli no, powiedzmy sobie szczerze, z czasów dość zamierzchłych. Testy, które miały mierzyć iloraz inteligencji u danej osoby, badały przede wszystkim jej zdolność do logicznego myślenia, zdolność do dostrzegania zależności, wyciągania wniosków, do twórczego przetwarzania informacji i do wykorzystywania posiadanej wiedzy przy rozwiązywaniu nowych, nieznanych problemów. Posiadanie wysokiego I Q było oczywiście powodem do jakiejś tam dumy. Z czasem jednak okazało się, że iloraz inteligencji tak naprawdę sam w sobie nic nie daje. Badania przeprowadzone na dużej populacji ludzi wykazały, że osoby, które uważają się za ludzi szczęśliwych, które osiągają sukcesy, które dobrze sobie radzą w życiu, wcale nie mają jakiegoś nadzwyczajnego I Q. Co więcej, bywa tak, że osoby o ponadprzeciętnym ilorazie inteligencji w zwykłych sytuacjach życiowych są nieporadne, nie potrafią nawiązywać trwałych relacji międzyludzkich, mają problemy z samymi sobą, z innymi ludźmi i nie osiągają niczego nadzwyczajnego.
A dlaczego tak się dzieje? Bo iloraz inteligencji, wysoki iloraz inteligencji świadczy jedynie o tym, że u danej osoby jest rozwinięty tylko pewien rodzaj inteligencji, a mianowicie inteligencja logiczno-matematyczna. A ona wcale nie wystarcza do tego, żeby być szczęśliwym, żeby osiągać sukcesy. Co więcej, ona wcale nie jest potrzebna. Świetną definicję inteligencji opracował Howard Gardner i jego definicja pozwala no, doskonale zrozumieć, czym tak naprawdę jest inteligencja i w jakim stopniu pozwala ona na samorealizację człowieka. Zgodnie z tą definicją, inteligencja to zespół różnorodnych zdolności, jakimi dysponuje dany człowiek. Zdolności te możemy podzielić na kilka grup i w związku z tym mamy kilka rodzajów inteligencji. Oto podstawowe rodzaje. Inteligencja językowa, inteligencja logiczno-matematyczna, inteligencja wizualno-przestrzenna, inteligencja muzyczna, inteligencja motoryczna, zwana także kinestetyczną, i inteligencja emocjonalna. Wymieniłam tutaj podstawowe i najważniejsze rodzaje inteligencji. Wyróżnia się jeszcze inne, takie jak inteligencja przyrodnicza, naukowa, filozoficzna czy finansowa, ale te sześć, które wymieniłam na początku, to jest taka podstawa. Każdy człowiek posiada wszystkie typy inteligencji w różnym stopniu rozwinięte, ale jedną z nich albo kilka ma rozwinięte w sposób szczególny. I teraz Twoim zadaniem jako rodzica jest pomóc dziecku odkryć, która z tych inteligencji jest jego mocną stroną i pomóc mu ją odpowiednio wykorzystać. Żeby być szczęśliwym i odnieść sukces, wystarczą dwa rodzaje inteligencji. Inteligencja emocjonalna plus jakakolwiek inna i to już wystarczy, żeby odnieść sukces. I mówię tu o sukcesie w pełnym tego słowa znaczeniu, a nie tylko o sukcesie finansowym. Inteligencja emocjonalna jest warunkiem koniecznym i absolutnie niezbędnym do tego, żeby cokolwiek w życiu osiągnąć. Sama inteligencja językowa czy sama inteligencja logiczno-matematyczna bez inteligencji emocjonalnej nic nie znaczą. Natomiast dobrze rozwinięta inteligencja emocjonalna wystarczy, bo dzięki niej człowiek będzie potrafił dostrzec w sobie inne uzdolnienia i będzie umiał je odpowiednio wykorzystać.
A wracając do naszych dzieciaczków. Każdy z nich jest inteligentny, ale każdy w innej dziedzinie. Są dzieci, które są uzdolnione językowo, czyli pięknie mówią, pięknie piszą, stosują jakieś ciekawe porównania. Są dzieci uzdolnione matematycznie, które w lot rozwiązują jakieś trudne, skomplikowane zadania. Są dzieci uzdolnione motorycznie, które osiągają sukcesy w sporcie lub w tańcu. Niektóre dzieci pięknie grają na instrumentach lub lubią śpiewać. To są wszystko pewne predyspozycje i każde dziecko takie swoje predyspozycje posiada. I teraz Twoim zadaniem jako rodzica, jeżeli chcesz wychować dziecko na szczęśliwego człowieka, jest wspólnie z nim odkryć te jego wewnętrzne zasoby, a poza tym cały czas pracować nad rozwojem jego inteligencji emocjonalnej, bo bez niej ani rusz. W kolejnym odcinku powiemy sobie trochę więcej na temat inteligencji emocjonalnej, żebyśmy dobrze zrozumieli, czym ona jest i dlaczego jest taka ważna. Serdecznie zapraszam.